Doktorze, nareszcie pana widzę. Nie dobrze. Nie lubię kiedy jesteś smutna. Musisz zadbać o siebie. Mogę cię uczesać. Nie, zostaw mnie. Nie zostawię. Przedtem bardziej dbałaś o siebie. Czesałaś się, malowałaś usta, oczy. Przyniosłam kosmetyki. Gdzie one są? Daj spokój. Nie zawracaj mi głowy. Dlaczego nie chcesz? Po co mam się malować, skoro nie zobaczę efektu? Przed wypadkiem się malowałaś. Nie dla siebie, dla innych. Nie chcę żadnych odwiedzin. Zależy mi tylko na Was. Na moim dziecku, tacie, mamie i Tobie. Zapomniałaś o ojcu Anselmie i o przyjaciołach, którzy troszczyli się o ciebie? No tak, o niczym nie wiesz, bo spałaś. Niczego już nie chcę, bo zaraz i mnie się pogorszy. Obie wiemy, że od urodzenia mam pecha. Nie mów tak. Ciągle coś mi się przydarza. Teraz oberwałam w głowę. Może nigdy nie będę widzieć. Nawet operacja mi nie pomoże. Dlaczego milczysz? Czyżbyś już wiedziała, że nigdy więcej nie zobaczę nieba, kwiatów, ani mojego synka? Umariciu i wszystko bez zmian. Nawet nie wiesz, jak się o nią martwię. Trzeba znać umiar. Trochę pan przesadza. Kiepsko pan wygląda. Widać, że nie zmrużył pan oka. Nie spałem od dwóch dni. Od wypadku myślę tylko o Mariciui. Proszę tak się nie martwić. Wiesz, jak ją kocham. Tak. Widziałam, jak pan płakał przez nią. Wzruszyłam się. Ale słyszałam też jak Maricuj mówiła, że nie chce pana znać. Nie kocha pana. I to nie od dziś. Niczego nie słyszałam. Po badaniu Izrael powiedział, że dzięki operacji odzyskasz wzrok. Ale to było przed wypadkiem. Sytuacja musiała się skomplikować. Nie pozwalasz się pocieszyć. Nie rozumiesz, że ja też cierpię? Wybacz mi. Już dobrze. Zgoda Pomóż mi umyć twarz i mnie uczesz, Ale nie chcę makijażu Dobrze? Jak wolisz Przyniosę miskę z wodą, ręcznik i szczotkę Zobaczysz jaka będziesz śliczna Dobrze Muszę się uspokoić. Nie powinnam denerwować kandelarii i rodziców. Nie potrzebuję się nakręcam. Nie mogę tracić wiary. Zoperują mnie, odzyskam wzrok i nadejdą lepsze czasy. Byleby Juan Miguel trzymał się z dala ode mnie i od dziecka. Przepraszam, ale mówię prawdę. Wiem, że jest bolesna. Nie każdy by ją zaakceptował. Nie powinien się pan oszukiwać. Jesteśmy przyjaciółkami. Bardzo ją polubiłam. Wiele o panu rozmawiałyśmy. Co mówiła o mnie? Że nic już was nie łączy. Chciałaby pana nienawidzić do końca życia, gardzić panem. I zapomnieć, że pan istniał. Nigdy już pana nie pokocha. Już odpoczęłaś? Odpoczęłaś? Wystraszyłaś mnie. Możesz dalej opowiadać bajkę? Niedobra. Tak. Opowiem ją Wam. Skończyliśmy na tym, jak starzec i duch teraźniejszej wigilii przybyli do domu pracownika Starego Skąpca i obserwowali, co się tam działo. Cała rodzina była razem. Żona mówiła mężowi, że nie mają co jeść, bo jego szef za mało mu płaci. To nie pensja, lecz jałmużna. Powinien domagać się uczciwej zapłaty, by móc leczyć najmłodsze dziecko, które męczy się, chodząc o kulach. Biedna kobieta, biedne dziecko. Szkoda, że z braku pieniędzy nie może się leczyć. A wszystko przez tego sknerę. No właśnie. Starzec nawet nic nie wiedział o kłopotach pracownika. Ale kiedy zobaczył, jak źle mu się wiedzie, serce ścisnęło mu się z żalu. I nie pomógł im? Czekaj. Zobaczymy, co będzie, gdy zjawi się duch w przyszłych wigilii. Opowiesz mi? Widzę, że mogłabyś tu spędzić cały dzień. Zgadłaś? Po prostu cię znam. Zejdź na śniadanie, a potem wróć tu z kumplem. To dokończę opowieść. No to Nara, jak mawia Mariciu Ale nie przyprowadzaj kota. Bez obaw. Dom rodziny San Romanów? To ja, Rosio Jak miło. Jak się masz? Dobrze, dziękuję. Mogę prosić brata? Nie ma go w domu, ale. Co ci jest? Dlaczego płaczesz? To Rosillo. Coś się stało, bo płacze. Już. Gotowa. Jesteś śliczna. Nawet bez makijażu. I tak się nie zobaczę. Nie mów tak. Słuchaj. Tak? Gdzie Anna Julia? Chyba jeszcze jej nie ma. Tym lepiej, bo dłużej z Tobą powędę. A mama opiekuje się Juanitem. Był tu Adrian, ale spałaś. A tata? Nie widziałam go, choć jest w szpitalu. Dziwne, że nie ma go przy mnie. Zrobili mi te wszystkie prześwietlenia? Owszem. Chciałabym, żeby tata przyszedł, bo musimy już coś wiedzieć. Zapytam go, czy mnie wyleczą.